Cześć! Czas na nowy filmik, w którym po raz pierwszy będę rysowała kredkami akwarelowymi, używając do nich wody. Zobaczcie, jak mi poszło. Kredki, które przez dwa lata używałam tylko i wyłącznie na sucho, dzisiaj spełnią inną funkcję. Podczas rysowania próbowałam wykorzystać dwa sposoby. Raz maczałam kredki w wodzie, a raz nakładałam je na kartkę, a dopiero później smarowałam mokrym pędzelkiem. Bardziej spodobał mi się drugi sposób, nie był aż tak czasochłonny oraz nie zostawiał wielu smug. Jestem przyzwyczajona do rysowania na sucho, kompletnie nie umiem malować farbami. A dzisiejsza praca w sumie mi się spodobała. Całkiem możliwe, że niedługo to powtórzę i może kolejny malunek wyjdzie lepiej. Chociaż jak na pierwszy raz nie mogę narzekać, nawet jestem zadowolona z akwarelowego Spidermana. A wy co myślicie? Lubicie malować, czy jednak rysowanie bardziej wam się podoba? A odchodząc na chwilę od tematu akwareli, nie mogę się już doczekać, aż zorganizuję dla was konkurs. Może niektórzy z was pamiętają, że na tysiąc subskrypcji będziecie mogli wygrać dla siebie rysunek. Żeby było szybciej, proszę was o duży ruch na moim kanale. Jeśli podoba wam się film, dajcie o tym znać łapkami w górę i komentarzami, co? Po pracy z akwarelami użyłam jeszcze białej pasteli, białego żelopisu i czarnego cienkopisu, by dokończyć rysunek. Czas na efekt końcowy. Teraz już obiektywnie możecie ocenić, jak poszło mi po raz pierwszy używanie nowego medium. To tyle na dzisiaj. Wszystkie wykorzystane przybory napiszę Wam poniżej. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie mojego kanału, to nic prostszego. Wystarczy kliknąć w to kółeczko. Jak już jesteście na bieżąco, to spokojnie mogę Wam powiedzieć do zobaczenia. No i cześć!